Igor, dzisiaj sobie gramy znowu w FIFA i, i ja proszę was, że sobie gram w FIFA i ja dzisiaj was proszę, żebyśmy wbili do... Ja bym chciał do końca e, czerwca mieć pięćdziesiąt subów. Dobra, no to proszę, no i ale nie udało nam się, więc ja sobie sprzedam czy ona jest. Cofnij. Tak. Hmm, tak. No i my mamy takie właśnie tutaj te karty. Czyli zobaczę zaraz jeszcze nagrody. Nic nie ma. Mmm, tocy. O kurde. Hmm. Podoba mi się Alaba, Courtois, Modric, Vinicius, Pedri, Benzema i Felix. Hmm, no tak. Chciałbym ich trafić. No, paczki. Otwieramy sobie. Dawajcie jeden draft. Robimy jeden draft, zobaczymy. Zrobię. O Jezu, nie ten. Tylko ten. Dobra. I nic. Super. Okej. Van Dijk. Yy... Przepraszam, Cash. Matty Cash i Diaz. Dobra, Telles czy Robertson? Robertson. Pog Pogba. Kante, bo będzie, no tak. Tutaj by się przydał ten, ale to jest Fernandes. Bierzemy Fernandesa. Messi. Messi. O, jest Vinicius, proszę. Werner chociaż. Dobra. Eee, uuu. O Jezu. Bez mamy tego, no dobra, nie, nie wezmę tego. Ech. O, fajnie. Dobra. I L O to S O P O Ale muszę tylko bramkarza jeszcze. Mm-mm. Mm-mm, nie o to mi chodzi. Nie o to mi chodzi. Mm, mm. A co? I tutaj chyba Van Dijk'a bym. Mm-hmm. Albo i nie, widzowie, albo i nie. Tutaj nie chcę tego. I ostatni, ostatni. Jest! Martinez Terrorist, jak zawsze. Bierzemy sobie Dega, bo ma najlepszą ocenę. Klop. I patrzymy, jak się nam, jak ten, jak nam będzie się powodzić. W ogóle dzisiaj te y, są egzaminy ósmoklasistów, więc mam nadzieję, że z polskiego, no życzę powodzenia po prostu wam. Yy, mam nadzieję, że z polskiego dzisiaj wam się udało. No i z jutro z matmy też wam się uda i z angielskiego też. Mam nadzieję, że dostaniecie <laughs> szóstki, piątki. A ja teraz przegrywam. No dobra. Ja powiem jedno. Może sobie zrobimy S B C. Event inny. W toku nagroda osiemdziesiąt pięć plus. O, może tutaj sobie zobaczymy. osiemdziesiąt, ale co ja muszę, co ja muszę zrobić? Familia taka. A muszę wymienić osiemdziesiąt pięć plus na osiemdziesiąt pięć plus. Zdobyć paczkę osiemdziesiąt pięć. O, nagroda tots. O, tutaj nic nie jest ciekawego, widzowie, więc ja... O, ho, ho. Ale nie, nie. Dziękuję, ale nie. Co? Poczekajcie. O, Ronaldo. <laughs> Dobra. Kolekcja. O kurde. Lewandowski, Milik, tutaj. Zobaczymy, kto jest najgorszy. Anglia. Brazylia. Hiszpania.
No dobra, nieważne. Cena. Dobra. Idziemy sobie. Otworzymy sobie te paczki. Dobra, nie, ja wiedziałem, że za... Dobra, ja już jestem. Dlaczego? Czego to mi ta gra robi? Cler jakiś. Dobra. Zostawiacie teraz łapkę, subika. A ja tu trafiam no kartę, która która ma ocenę siedemdziesiąt dziewięć. Let's grab. I tak. sto dwadzieścia. Tots. Tots. O. Hiszpania. Pikułę. Esio. Sergio Ramos. Laporte? Przecież ja już go mam. Widzowie, dlaczego? Chociaż zarobiłem więcej. Kolejnego i to jest Hiszpania, Esio. Laporte. Nie wierzę, widzowie. Ja oni sobie ze mnie żartują, co nie? O, wreszcie coś, bramkę. Nie. No nie. Nie wiem, same powtórki, widzowie. A nie wiem. Dobra. Anglia. Nie, Anglia będzie coś słabego. Mówiłem. Anglia to będzie coś słabego. Pens. No. Moje paczki, otwórz sto dwadzieścia. Jest Mahrez, Mahrez. Kurde. <laughs> Myślałem przez, myślałem przez chwilę, że to jest Harry Kane. Ale po co? A, już się skończyły. Ale to ostatnią. Nie? Yy, Okej. Anglia, S P O.
Aha, dobra, zostawię, zachowam karty. Okej. To Alexander Arnold. Chciałbym. Dobra, jeszcze jedna. Dobra. Ostatnia. Tots. Tots. Francja, N. S P, Kanté. Dembele, nie. Dobra. Nie taki zły. To nie, to nie, to nie. A, nie ma tutaj tych dobrych kart. Dobra. Patrzę. Dobra. I co? O, Modric! Tylko Torres ma większą ocenę. No. Już mi nie pasuje tutaj. Modric sobie. Mm, dwie paczki takie sobie kupię. N. Gabriel J. <laughs> Chciałbym. To nie jest Gabriel J, tylko Teixeira. Sprzedaj. Powiem. Zawiodła mi paczka. O. N. Hesio. O jest. Co tu jest? O jest. Sprzedaj moje paczki. A może to? O. Chwil. O, to mi chodziło właśnie. Teraz sobie wychodzimy. Widzowie, i patrzcie teraz. Skład. Inna formacja. Patrzcie teraz. E, to będzie P O. Havertz, przepraszam. Czyli będzie do kosza. I patrzcie teraz. On to właśnie zastąpi. Oj tak. To będzie, o, dwie ikony. A nie mamy zgrania. Procent.
L P mam jakąś. L P. Innym razem połączmy się jakimś chłopem, wymiany, sobie trade. Ciekawe, co on powie na plus. Co? A, dzięki. No, nie. Sobie trade, zaraz skończymy odcinek, bo może spadać. No. Oj, oj. Losowy trade. Jest. Co on powie na Cafu i na Ronaldinho i Modricza. Nie. Jeszcze raz zrobię. I co on powie na te właśnie fajne karty. Dobra, nie. On powiedział mi właśnie nie. Okej. A te zobaczymy, co są takie fajne są. Czy one są fajne? <laughs> Dobra. Dobra. To i co? Tu. Kochę. Sprzedaj. O, to może być ciekawe. Jeszcze raz. Dwa razy. Zrobię jeszcze jeden raz. Werner. Nie, Anglika nie wezmę tego na pewno. Hmm. Werner mi jest niepotrzebny. Mostowo i też, ale ja bym chyba myślę, że Mostowego. Tam jeszcze ja wezmę. Gundogan może być. Dobra. I ostatnie to będzie.
Dobra, sprzedam sobie. Hmm. Nic dobrego. <laughs> Pele. No, on jest napastnikiem, więc to nie może być. Ale ten inny Pele, mówię, inny, inny Pele, no bo yy, Pele to jest ikona tamten dziewięćdziesiąt, trzydzieści. Coś bym chciał drugiego. Już nie ma. Mhm. Esio. Myślałem, że już Van Dijk. A sprzedaj moje paczki. To jest ostatnia paczka. To jest Turcja S P. I zakończyliśmy jakimś super walkoutem. Myślałem, że będzie lepszy. A wiesz co, pod koniec jeszcze yy, pik z tą. Pik yy, z... O, Eto. Sprzedajemy. I wiecie, ja chyba paczkę wezmę z właśnie z o ikoną Neon. Zobaczymy, czy zakończymy walkout. Zakończyliśmy takim no normalnym walkoutem. Jak ja nie lubię, jak ja nie lubię ikon angielskich, widzowie. Ja nie mówię, że są złe ikony, ale wiecie. No. O! A to co to? A bo jeszcze tutaj jest oczywiście jakieś. Dobra, ostatnia paczka. I to... Aha, N. N, N. Okej. Ciekawe. Powiem. Ciekawe. To dzisiaj dropnęliśmy. Mamy Swift, który nie jest nam potrzebny, ale go nie sprzedaję. Eee, mamy tak. Kacakuet, nie wiem jak się mówi. Modricie mamy. Co jest Sane mamy. Gundogan. Mamy Mostowo i dwa Mostowo nawet. Trzy, no i tej. No, Mostowego. Albo zostawimy sobie. Na razie, no to wystarczy. Ja się żegnam. Pamiętajcie, że, że do końca czerwca chcę, żebyście, żebym był, wbił pięćdziesiąt subów. Proszę was o to, a ja życzę miłego dnia i do zobaczenia.